Jest dzień kolejny. Wczoraj, powiem wam, chciałem nakręcić podsumowanie, jak wracałem przez ten piękny las przed Łukęcinem. Ale nie wziąłem ze sobą baterii zapasowych i mi się rozładowała bateria, więc nie nagrałem. No a potem już było ciemno i, i, i nie było sensu nagrywać. A teraz i tak idę na plażę z psem się przejść. I przy okazji oczywiście jedną rzecz chcę sobie doczyścić, bo jest bardzo ciekawa i chcę zobaczyć, czy są jakieś bicia na niej. A być powinny. Chcę zobaczyć, czy to jest z pierwszej wojny światowej, czy z drugiej. A to się okaże. Więc słuchajcie, tak. Yy, to jest ta rzecz właśnie. Na niej powinny być sygnatury. A wyczyszczę ją piaskiem, wodą. Patrzcie, tu jest jakaś w ogóle gruba warstwa, ale to nie powinno być tragedii, bo to jest smar chyba. Widzicie, gdzieś to leżało na strychu. Piękna sprawa, chociaż jest to wiadomo, tu pęknięte. Nie wiem, czy to będę naprawiał, czy nie. Yy, może tylko naprostuję, dam komuś, samemu nie będę tego robił, bo mogę zniszczyć, bo się na tym nie znam. Może ktoś mi to nap- naprostuje, ale przede wszystkim chcę to teraz iść trochę podczyścić yy, piaskiem i wodą i zobaczyć, czy jest jakaś sygnatura w tym. Jest to, powiem wam, yy, pierwszowojenny albo drugowojenny, taka łopatka yy, pionierów. Yy, Jeżeli się mylę, to oczywiście piszcie. No ja, ja to wygooglowałem i mi się pojawiło. Jak to zacząłem, to pierwsze mi się rzuciło w oczy i, i miałem jakieś skojarzenia z tym. Jest to ogólnie bardzo rzadka rzecz, więc bardzo się z niej cieszę. Kolejna sprawa to są takie części. Tu pisze Jobs I O B kreska S na tym. Nigdzie tego nie znalazłem. Też to troszkę podczyszczę. Yy, mi się wydaje, że to jest część od motora albo auta starego. Jeszcze chyba nawet przedwojennego. Kolejne części, trzy takie części. Ale jest to A K jedenaście. Było to wśród tych, wśród tego aluminium, gdzie były te niestety zniszczone już nie do odzyskania, nie do uratowania yy, felgi od yy, motorynki. Bardzo szkoda. Są trzy takie. Yy, tutaj też wziąłem jakiś szczękotrzymacz mały, też nie wiem od czego. Yy, I kolejne rzeczy, nie wiem jak to nazwać, takie yy, widły, yy, nie wiem, no motyczka, nie wiem, widły, yy, ale pisaliście mi w komentarzach, żeby ratować takie rzeczy, to yy, no już będę ratował takie rzeczy, bo też tego nie będzie, a szkoda, żeby poszły w niepamięć na hutę. Yy, a po, poza tym może zrobię u siebie w górach tam jakąś, yy, jakoś to po prostu yy, podczyszczę, uratuję i, i, i będzie dla pokoleń. I słuchajcie, za to wszystko wycena, <laughs> no, wycena na piętnaście złotych, gdzie za piętnaście złotych muszę przywieźć złom, no to <laughs> śmieszna cena. No a widzicie, kolejna militarka, motoryzacja, no szkoda mi tych felg, no ale co poradzić, takie bywa życie. Więc jestem bardzo zadowolony, a ja idę teraz sobie podczyścić to na plażę z pieskiem.
Was serdecznie pozdrawiam z tego pięknego lasu. Cisza, spokój. Ciepło jest, chociaż nie ma słońca, ale ma wyjść słonko potem. Więc bardzo serdecznie wam dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie, trzymajcie się i do następnego. Piona, cześć! Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Chciałem wam pokazać piękne ujęcie lasu. Słuchajcie, idę na złom, już prawie jestem do Pobierowa. Ludzie robią porządki wiosenne, znaczy się świąteczne, <laughs> ale dzisiaj pogoda <laughs> jak na wiosnę. Mam do przejścia już, patrzcie, jak to słońce się przebija. Mega, mega, mega. Cisza, spokój. Chociaż w Łukęcinie jest większa. Cisza, spokój. Jak w sezonie byłem, powiem wam, nad morzem, to raczej unikałem Pobierowa, ewentualnie Dziwnówek, chociaż też nie za dużo ludzi. W Łukęcinie jest tych ludzi na tyle i jest na tyle miejsca, że po prostu y, oni się jakoś tam rozpierzchają i, i są, ale są wszędzie. Więc tam nie ma tłoku zupełnie, więc jest naprawdę super. Yy, no idę na złom i mam nadzieję, że coś będzie. Ostatnio było dużo fajnych rzeczy, jak widzieliście. A kto nie widział, ten zapraszam do poprzedniego odcinku oraz też do subskrybowania mojego kanału. Yy, będą inne filmy. Yy, sztormów na razie nie ma, więc chodzenie z wykrywaczem nic nie odsłoni, nic nie wyrzuci, nie zabierze piasku. Chodzenie na bursztyn też na razie nie, bo nie ma w ogóle wiatrów, prawie że w ogóle nad morzem nie ma fali. Jest taka leciutka tylko falka. Patrzcie, jakie las. I tylko słuchać szum. Yy, dziś aktywny dzień, bo jest piękny dzień. Yy, coś tam porobię yy, przy mieszkaniu, bo muszę tam w ogródku trochę wyplewić. Bo wiecie, udało mi się nabyć to, yy, to mieszkanie i yy, ono jest na parterze. Mam tam tak troszeczkę trawnika, jakieś nasadzenia i chcę po prostu te nasadzenia jakoś sobie tam uporządkować, żeby to miało ręce i nogi. Chcę jakieś tam trawy pampasowe dać. Będzie to ładnie wyglądać, czy jakąś hortensję na przykład. Ok, nie przedłużając, uciekam na złom.
Ostatnio fajne rzeczy były, ale dużo zniszczonych, ale coś udało mi się uratować. Wyceny niedrogie, więc też mi to odpowiada. <laughs> Dzisiaj wziąłem sobie rękawiczki, bo niektóre rzeczy, wiecie, brudne w smarach, yy, więc po co brudzić ręce? Potem jak wracam i, i ciuchy będę brudził, nie, bez sensu, bez sensu po prostu. Yy, Okej, dobra, uciekam i zobaczymy, co ten dzień przyniesie. O, zobaczcie, już rzeczy dla mnie. <clears throat> Siekierka, podkowa, podkowy zbieram na drewutnie. Też stara motyczka. Ale patrzcie, tu w ogóle jaki młotek, piękny. Własnoręcznie wykonany, z jakiegoś okucia, rączka bardzo mi się podoba. Patrzcie, tu jakiś kawałek mosiężnej łyżki. To też ciekawy złom, powiem wam. O, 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 o. Ale to będzie współczesne, bo po plastiku widzę. O, patrzcie jaki klucz. To będzie klucz chyba. Takie rzeczy zabieram jeszcze. Samoróbki. Kawałek podkowy. Jakieś obcążki. Tu okucie, kawałek okucia. Patrzcie, to wygląda w ogóle jakby to wszystko wykopane było. No, takie złomiszcza, powiem wam. O, okucie jakieś. Też wezmę. Tego wszystkiego już nie będzie. O, tu też jakiś młotek. <laughs> Albo wybijak, nie wiem jak się to nazywa. O, kolejna rzecz. Ciekawe rzeczy, powiem wam. Ciekawe rzeczy. To nie wiem co to jest totalnie. O, patrzcie, klucz Francuz, ale to jest już nowy. <laughs> Wygląda wszystko jakby było wykopane, no. O, jakiś wybijak. O, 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 ładne okucie. Chociaż chyba nie całe, albo takie małe, ale ładne. Warto to dobrze przygrzebać. Jakiś kawałek fajerki chyba.
To nie wiem, a to jest, wiem już, od brony. O, tego dużo. O, tu też jakieś stare okucie, też warte uratowania. Kurczę, o, tu jest okucie. Ale to jest to współczesne, co ostatnio nie wziąłem. O, czyżby podkowa cała? Cała, biorę. Kurczę, kasy sobie z domu nie wziąłem. Jakąś tylko dyszkę, dyszkę zabrałem. Ale tutaj po znajomości może doniosę po prostu następnym razem i tak będę. Jak nie, to trzeba będzie skoczyć do bankomatu. Oj, kolejna podkowa. O, to mi się podoba. Mówiliście, żebym zabierał za takie rzeczy, no i zaczynam już zabierać. Kurczę, może tu coś... O, to jest to, co ostatnio odrzuciłem. Myślałem, że stare, ale to nowe. To jakieś takie przypięcie dziwne, zobaczcie. Ale to nie wszystko z tego złomu. Więc jeszcze tu patrzę. Odrzucę sobie tak na jedno miejsce, żeby, jak się to mówi, niczego nie przeoczyć. Kawałek zapalnika chyba jest, ale strzelony już. Sama góra żelazna. No i jak widzicie, w żelastwie nieraz też fajne rzeczy można dziubnąć. Co tu pisze? Ja to ostatnio zostawiłem. Nie wiem nawet. Muszę tu dokładnie zobaczyć wszystko, co tu jest. A, to jest chyba etui na ten nóż taki, co się w polu robi. Nie wiem, tak mi się wydaje. Ale wiecie co? To może z ciekawości też wezmę. Może to była jakaś kawałek pochwy czy coś. Wezmę to. Wszystko odrzucam na, na kupę.
Żeby nic mi się tu... Żeby mi nic nie przeoczył. O, tu odłożę właścicielowi mosiądz. Czemu nie? Jak tu gmyram, to... To niech będzie. Nie wiem, czy to jest mosiężne. A, a podkowa, ale niestety nie cała. Ta łopata, ta już będzie współczesna, tamta bardziej mi przypomina niemiecką starą. Nawet może i wojskową. Patrzcie, kawałek podkowy, ale zrobiony z tego takie wbicie, albo taka podkowa była, nie wiem. O, jakiś nóż. A tu patrzcie, nóż ze swastyką. <laughs> Drugowojenny. Nigdy nie wiadomo, powiem wam, nigdy nie wiadomo. Zobaczę go. No chyba ta kubka mi się już kończy. Chyba wziąłem co, co było, ale fajnie. Powiem wam, podobają mi się te rzeczy. To też rurka mosiężna? Nie. Dobra. Już tutaj chyba nic nie ma.
No ale i tak jest dużo. <laughs> Dobra, ta kubka przegrzebana. Zobaczcie, tu takie misy jakby, nie wiem od czego to jest. Czy to była miska? Szkoda, że to takich przestrzelin nie ma. A to druga. A nie, grille! <laughs> Tak, miski. No w sumie jakiś tam kształt miski był. O, patrzcie, co tu jest. Na ten pomat jeszcze. Jakieś podłączenie. O, tu świeca. Ale już stan kiepski, lichy. W takich pierdółkach też warto kuknąć. O, to nie wiem, co to jest. Patrzcie, jakieś takie pudełeczko zamykane. O, ciekawe. Warte sprawdzenia. O, jakiś klucz był, grzechotka. I takie tam. Jak sobie tu patrzę. To jest puste w środku, ale wiecie co, ja to zabiorę. To nie jest nowe, tylko ten łańcuszek wydaje mi się jest nowy. Taka ciekawostka. Zobaczymy. Zdjęcie zrobię w Google i zobaczymy, co to może być. Czekajcie, kanister. dwadzieścia litrów, ale osiemdziesiąty trzeci rok. To się chyba nic nie zmieniło w tym, co tu. Tak patrzę, czy na żeliwie coś jest. Ale wiecie, nic nowego nie widzę. Nic nie przywieźli. Nic nie ma. Co to było? Patrzcie, takie Australia Patented. Nie wiem. Ach, tu nic nie ma. Przejdę jeszcze tam na te drobne. Patrzcie, tyle rzeczy mi się uzbierało. A ja mały plecaczek mam. Ale nie są to duże gabaryty, trochę będzie ważyć. Jakoś się z tym zabiorę. Nie wiem, czy to brać, czy to jest takie stare. Chociaż jest chyba. Wygląda jakby z morza wyrzucone albo nie wiem, albo z wykopane.
Trzeba tu jeszcze kuken luken zrobić, o. Tu też chyba jakiś zawias był czy coś. To jest dziwne, nie wiem co to było. Takie podczepiane. Nie mam pojęcia. Czy to był śledź? Trochę tak wygląda, jakby to był śledź, tylko nie ma tu zaczepienia. Też wezmę. Wszystko sobie w domu poidentyfikuję. No a tu już nic nie widzę. O, tu jeszcze taka łopata. Tamtej łopaty chyba nie wezmę. O, trochę sztućcy. Garda, taka pucha jakaś. Tu ta szufelka tego, tego już nie ma też. Są jakieś chińskie badziewie. To jest te sztućce, co to jest w ogóle? Gerlach nierdzewne. No, ładne nawet. O, ale patrzcie tu. Jaki tu ładny sztuciec. Ho, ho, ho. Puchatius Once. No i to już jest antyczek. O, to już trochę lat ma. Wydaje mi się, że przedwojenny. Piękne, to wezmę. To nic nieważne, bo może do listów nawet. Czekajcie, zobaczę jeszcze te łychy. Przypadkiem nie ma na przykład swastyki na nich, bo to tereny poniemieckie to mogą być. O, takie złocenia były. To co? San Marino, stal nierdzewna, Königstag. Ale to wszystko już współcześniejsze. Bo tamten nożyk starszy. Zobaczę jeszcze, czy w aluminium tam coś jest. Dobra, to ten nożyk też biorę. Nie, nic nowego. Tu te piękne felgi od motorynki. Tu jest jeszcze tak, ale to skuter będzie. O, jak jest rozgrzebane, to jeszcze kuknę. A to co? Made in U S S R. <laughs> O! Jeszcze taki jeden. Szczękotrzymacz. Wziąłem ostatnio taki jeden, to go wezmę. Też szczękotrzymacz uszkodzony od motorynki.
Kolejna motorynka. Nic nowego nie widzę. Z tych rozgrzebanych rzeczy też już nic nie ma. Z tych części motorowych. A szkoda. Co? Stihl zero pięćdziesiąt A W. Warto to wziąć, jakby komuś brakowało. Nieraz brakuje. No, nic nie widzę za aluminium. Więc chyba dzisiaj większość żelastwa. Dobra, ja już po, po skupie złomu. No jestem zadowolony, fajnie. Nie było jakiejś tam, nie wiadomo, militarki, jak ostatnio mi się udało. Chociaż z militarki też coś dzisiaj jest, zaraz wam pokażę. Yy, ale fajne rzeczy mi się trafiły, które zostaną dla mnie. Kupa fajnych narzędzi starych, podkowy, co pójdą do drewutni w górach, bo też już zacząłem zbierać podkowy, żeby sobie tak, wiecie, obić dookoła drewutnie, fajnie to będzie wyglądać. I stare narzędzia, pisaliście mi, że warto brać, też będę je ratował, ponieważ no, chcę je uratować przed hutą, a już tego nie będzie. Jest tego trochę. Zmieściło mi się w mój mały plecaczek. Wziąłem tą motyczkę. Tu są okucia. Ten młotek jest mega, tak mi się podoba. Ręczna robota, zobaczcie. Jest piękny, więc jego zrobię i zostaje dla mnie. Tutaj taki wybijak, to będzie dla Mariusza. Mariusz lubi takie różne narzędzia, takie rzeczy. Ten klucz, bo to chyba jest klucz, to też będzie dla Mariusza. Yy, nie wiem, czy Mariusz będzie chciał siekierę. Yy, tutaj yy, podkowa jedna, podkowa druga. Tutaj jest, nie, co to jest też chyba jakiś taki klin czy coś to będzie, tak mi się wydaje. Yy, to jest <laughs> jednak nie żadna pochwa, tylko chyba śledź, tak mi się wydaje, bo tak to wygląda jak śledź. Nie mam pojęcia. Yy, drugi śledź też go wziąłem. O, tu jest ta militarka. Pazur wyciągu od, yy, od Mausera z drugiej wojny światowej. Druga podkowa, trzecia podkowa. Yy, wziąłem też tą obudowę ze Stihla, bo jest to stara obudowa ze Stihla, warta uratowania, bo ludzie mogą poszukiwać, wiecie, jakiejś części, akurat im tego brakuje, więc uratowałem to, to prawie nic nie waży. Yy, ten taki szczękotrzymacz, co ostatnio drugi, też wziąłem, bo wydaje mi się motoryzacja P R L. Słuchajcie, tu jest bardzo ładna rzecz, Uchatius. Yy, szkoda, że tylko jeden, a nie ma zestawu. Piękny zestaw był, widziałem już na internecie, piękny, na pięknym stojaku. No i to jest już rok tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset dwadzieścia, więc przed drugą wojną światową, więc, więc pięknie naprawdę.
I to wziąłem, tego nie, umie, nie umiem rozszyfrować, co to może być, to jest otwierane, puste w środku, więc nie wiem. I słuchajcie, za to wszystko wycena na dwadzieścia złotych, więc jestem zadowolony. Kiedyś po, na złomie tam w górach yy, odłożyłem sobie podkowę, a właściciel mówi, aha, tutaj już uważaj, bo każda podkowa dziesięć złotych. No to w takich cenach nie będę brał. Yy, wiecie, znacie mnie, ja lubię okazyjnie kupić. A dzisiaj za dwadzieścia złotych, no zawsze z tych rejonów yy, ten pazur wyciągu od zamka, od Mausera będzie. Yy, młotek zostanie dla mnie, podkowy trzy zostaną. Yy, więc w sumie fajnie, a jakiś ten na przykład nożyk, yy, czy to obudowę Stihla, to się z kimś wymienię, może komuś będzie potrzebna. No i oczywiście dla Mariusza też polecą yy, rzeczy, może będzie czymś zainteresowany, jeśli chodzi o, yy, jeśli chodzi o stare narzędzia. Yy, Zastanawiam się, czy też okuć sobie nie zostawiać i też na przykład też w tej drewutni, czy nie zrobić tych okuć. Na pewno je będę ratował i stare narzędzia już też będę ratował. Nie wiem, czy z P R L-u, z P R L-u może dla Mariusza, ale tak, takie ręcznie kute, bo to są ręcznie kute przez kowala, widać ten młotek to jest zrobiony. Bardzo mi się podoba. Ma swój klimat, jest starą rzeczą i ważne, że uratowane. Więc słuchajcie, bardzo serdecznie wam dziękuję. A ja tu będę długo, więc będę ten złom tak co dwa dni odwiedzał. Zresztą właściciel mnie zna i, i odkłada mi rzeczy. Więc wycena na dwadzieścia złotych, za dwadzieścia złotych muszę przywieźć złomu, więc no groszowe sprawy. A fajne fanty uratowane. Okej, bardzo wam serdecznie dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek. Ja teraz idę na pocztę do Pobierowa i wracam do siebie. Plecaczek trochę waży, <laughs> no ale coś za coś. <laughs> No, mnie to po prostu rajcuje. Ja lubię te starocie, a mnie to rajcuje, jest uratowane. Mogę się z wami też przekazać, co udało mi się uratować, więc jestem z tego zadowolony. No a ja sobie uciekam, a niedaleko mam nawet nad pocztę i, i potem do Łukęcina i trzeba wykorzystać dzień, bo jest przepięknie dziś. Teraz akurat słońce za chmurką, ale jest przepięknie, jest piękna wiosenna pogoda, powiem wam. Naprawdę jest super. Oczywiście nad morze trzeba skoczyć, biorę pieska, idę nad morze. Obiad akurat mam ugotowany. Sobie tak gotuję na dwa trzy dni, żeby mieć zarazem, no bo jestem chłopem <laughs> samemu, więc to też wolę sobie tak zrobić. <laughs> Dobra, nie przedłużając, trzymajcie się piona i do następnego. Hej!